Siemano załoga, hashtag gang Sebola. Przychodzę do Was z kolejnym testem. Ostatnio testowałem dla Was liquid z firmy Fantos Orange. A teraz przejdziemy do drugiego. Szkoda, że tego nie mogę znaleźć, nie wiem. Wydaje mi się, że nie wypaliłem go całego. No ale nigdzie go nie mogę znaleźć, musiałem gdzieś chyba zgubić. A naprawdę ta jagoda, nie wiem czy mówić Wam, ale zrobię Wam test. O, może tak, jak będę miał przy okazji. Także tak. To jest takie opakowanie. Trochę mi się pogniotło, ale to mniejsza o to. Nie wiem, czy to jest firma Rock, czy to wyżej. Ciężko mi tutaj doczytać, co tu jest wyżej napisane. Ale coś tam Rock jest. I to jest o smaku mroźnej jagody. A i oczywiście jeszcze raz przypominam, materiał jest przeznaczony dla osób pełnoletnich. Nie zachęcam do palenia, robię tylko test, recenzję, swoją opinię. Także ja nie zachęcam nikogo do palenia. Jak ktoś nie zaczynał, niech nie zaczyna, bo to ciężki nałóg, żeby z niego wyjść. Jestem na etapie, że próbuję, zobaczymy. Bo tam popalam cygaretki, ale już w mniejszej ilości niż kiedyś. Także dobra, lecimy z testem. Mroźna jagoda z firmy, nie wiem, to jest Klarro Rock. Nie wiem. Nie mogę ostrości. Ojej, oj. Dobra, to lecimy z testem. Oj, ostrości nie ma. Powiem Wam tak. <clears throat> Jest to typowa jagoda, jak w tych najtańszych liquidach. Kiedyś były takie liquidy za 10 zł można było kupić, chyba z firmy P1. Coś takiego, albo Wild. Nie przypomnę sobie, ale P1 na pewno, to pamiętam, to chyba w Żabce można było kupić. Za jakieś 9,99, tylko nie wiem, czy to był P1 właśnie. Jakaś tam najtańsza firma. To powiem Wam tak. Ta jagoda No właśnie tak podobnie smakuje. Ale wieje, widzicie sami. Tragedia. Dobra, potem to zbiorę. Aj. Słuchajcie. Nie wiem. Ja kiedyś się śmiałem i nazywałem to, że smak tej jagody jest... Nie wiem, dlaczego tak porównałem, ale kiedyś mówiłem, że jakby gdzieś zdechły szczur był i gniło, wiecie. Rozkład był, coś takiego. Nie wiem, dlaczego to porównałem do szczura zdechłego. Nieważne. Nie wnikajmy. Ale ogólnie to tak. Ta jagoda to no ma ten taki sztuczny posmak tej takiej najtańszej jagody. <coughs> Czy jest mroźna, to może trochę nie powiedział. No troszkę jest. Ale w smaku to jest słabizna. Nie wiem, jak ktoś lubi taką jagodę, no to spoko, ale nie wiem, spróbujcie se. Mroźna jagoda z tej firmy. No jest ta taka właśnie ta jagoda z tych najtańszych liquidów, co kiedyś można było kupić. One miały podobną właśnie jagodę, <clears throat> taką mdłą w ogóle. <clears throat> Mi się tego nie chce palić w ogóle. No. Sprzedawca zachwalał, że to jest dobra jagoda. Ale wiadomo, trzeba sprzedać. Dobrze, że... Nie, chciałem powiedzieć, że nie będę mówił, gdzie to kupiłem, bo to nie o to chodzi. Przecież no wiadomo, sprzedawca chce sprzedać, to wciśnie. Ale ogólnie, no to średnia polecajka. Także co? Mogę dać ocenę? Szczerze to nie wiem. No 1 na 10 to może nie. Chociaż nie wiem, czy bym na dłuższą metę to palił. No jakbym nie miał nic, to pewnie bym zapalił, ale to dajmy takie naciągane 2 na 10. Podciągnąłem trochę, ale nawet półtorej bym dał. 1,5. 1,5, 2 na 10 max. Także to był test liquidu mroźna jagoda z firmy Klarro Rock. Nie wiem, co tu jest na górze. 2 razy R. O jest na końcu, czy też A, nie, no A to tu jest. No nie wiem. Chyba że tu coś jest.
Proszę bardzo. Ulotka nawet jest. Nie, tu nic nie ma. Możliwe niekorzystne skutki działania wyrobu. Kaszel, no ja mam, ale to ogólnie od cygaretek. Nudności, wymioty, nie. Czkawka, bóle głowy, osłabienie, dezorientacja, niepokój, podrażnienie jamy ustnej i gardła, podwyższone tętno. Także taką informację macie. Także jak macie takie jakieś objawy z tych, <clears throat> to lepiej tego nie palić, w ogóle lepiej nie palić. Także pozdro. Do zobaczenia w kolejnych filmach, kolejnych testach. Nie wiem, czy ktoś dotrwa do końca, ale zastanawiam się, czy wrzucać intra do tych filmów, czy lepiej nie. Teraz większość youtuberów, czy tam youtuberek, to niektórzy wrzucają intro, a większość to nie, no bo chodzi, żeby film był szybki, dynamiczny, a nie tam jakieś intra potrzebne. Także dajcie znać, czy potrzebne intro, jak ktoś do tego momentu dotrwa, czyli końca filmu. Pozdro, do zobaczenia, yo. Ale nie zestrzelałem do was, tylko tak se machnąłem, sorry. Gang Sebola, nikt nas nie pokona. I wyczekujcie nowe nuty w drodze. Na pewno remix Gangsta's Paradise i nowa nuta. Oczywiście w duecie z Northboyem. Pozdro.